Tak mniej więcej. Bieg włożony i jedziemy do swej żony. Trzeba uważać, żeby się kawa nie rozlała. Z tyłu na trailerze kamera nie oderwała, <laughs> bo dopiero będą cynki pierwszej klasy. Mamy tutaj dziś mały pagórek. Po drodze kilka dołów i dziurek. Dziś lawacy mały kubek. Jestem zielony jak krasnoludek. Smacznej kawusi, rebiata. Mam nadzieję, że to audio się nagrywa, bo będzie słabo bez audio. Ale to damy radę, nie? Do granicy testowo nagrywamy. Czyżby kolega ode mnie z firmy jechał? Czy ja to dobrze widzę? Nie. Dobra. Jeszcze na przyszłość będę chciał jedną kamerkę dołożyć, żebyście mogli widzieć realne, realne wszystko, co się odbywa w, w troku. Znaczy wszystkie związane z jazdą, spalanie, prędkość taką. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie w ogóle takie coś, czy was to interesuje. Jeśli tak, to spoko. Postaram się podołać temu zadaniu.
Właśnie, we Francji to jest fajne. Widziałem, że ma lewy kierunek i że on na pewno będzie na, na rondzie się zawija. Nie było nic wątpliwości. Nawet mi to przez myśl nie przeszło. Nie wiem, ja jestem przyzwyczajony zawsze z uchylonym oknem jeździć, ale na poczet wideo zamkłem i po ptaku. Po ptakach. Zależy kto co ma. <laughs> Może być po ptaszku. Zobaczcie, tutaj po lewicy. Tu był taki fajny truck, e, food truck. E, i tam taka hala fajna. Kurde, spłonęło to wszystko. Ja cię kręcę. Tyle kasy, co to poszło. Fajnie, bo można było tutaj fajny frühstück zjeść. Dobra kawa. Yy, lepsza od tej, bo ta jest z automatu. A. Tutaj z-, normalnie wyjeżdżałem zawsze na, na highway, na autobankę. E, tak jak tutaj nawigacja pokazuje, że w lewo, ale my polecimy w prawo, troszeczkę inaczej. Mm. Już wam powiem dlaczegoż. Ponieważ się coś wydarzyło i my musimy tędy polecieć, w prawo. No. Ja bym, normalnie bym pojechał tutaj na autostradę, nie? Ale nie pojadę. Zielone, manik. Muszę to tak zrobić trochę bardziej. Czyli lecimy drogą D osiemdziesiąt siedem. Trochę zobaczycie francuskiej gleby. Ale to nie będziemy chyba o tym gadać, nie? To tak bez sensu już. Co, co o Francji chcieliście wiedzieć, to wam powiedziałem. Co sam wiedziałem. Chyba że są jakieś pytania, przemyślenia, to ja się przygotuję. Mam rodzinę we Francji, wiem gdzie zapytać. To, czego oczywiście sam nie wiem.
We Francji też porobili te zony trzydziestki. Tak jak i u nas w Niemczech. Nie bardzo mi się to podoba. No, co ja na to mówię? Trochę sobie pooglądacie urbanistykę francuską. O, kobiecina mi zjechała bardzo, bardzo fajnie. Miło z jej strony. Młoda dziewczyna. Francuska. Français léger. Merci. Młodzieniec też tak fajnie pojechał. Ja mam nadzieję, że to się fajnie nagrywa. Pa-, patrzajcie, którędy jadę. O. Właśnie tędy tu wam na mapę wrzuciłem. Przez małą granicę przeleciałem. Ktoś się mnie ostatnio zapytał, jak dużo jeżdżę z nawigacją. O właśnie. Niedużo właśnie. Już mówię dlaczego. Już, ponieważ nawigacja trochę ogłupia. Eee, warto sobie się przygotować do jazdy w ogóle, tak? Obrać sobie trasę, kierunek. Na przykład wiemy, jaką drogą chcemy jechać. I to wszystko. Mi nawigacja nie jest potrzebna do, do, do jazdy, tak naprawdę. E, potrzebuję dobry adres i potrzebuję e, mapę, nie? A że mapy takiej typu Atlas Europy teraz tutaj nie posiadam, takiej powiedzmy w miarę aktualnej, no to opieram się, albo inaczej, nie opieram się, tylko podpieram swoją wiedzę o Google Maps. I to wszystko. I robię sobie na przykład notatki, jak jest gdzieś dużo takich za, z-, zawiłych, wiecie, wiraży, to sobie robię notatki na skrawku papieru i co? Jedziemy. Też mam telematykę, ale telematyka, chciał czy nie chciał, ogłupia. To jest, no, też nawigacja, nie? Kurwa, no. No nie oszukujmy się. Tak, tak to jest.
No dawaj kolego, dawaj, dawaj, ja tu już ci przyhamuję. Mercedesem. Jakbym miał teraz jechać po autostradzie i ta kamerka z tyłu miała tam nagrywać, to tak by było trochę bez sensu, nie? A tak, zobaczcie, jak fajnie zielono jest, jak jest, jak jest fajnie, no. <laughs> O, jest takie przysłowie. Pamiętaj, że Ziemia to jest piękna planeta. Pali szlugę, nie wyrzucaj przez okno peta. <laughs> Harley'ek mały poleciał. Dają już chłopaki na motocyklach i dziewczyny. A. Powiem szczerze, mnie też paznokcie swędzą, żeby pojeździć. Ale trzeba iść do wypożyczalni. Do wypożyczalni. Już kiedyś się tu chyba wysławiałem, już teraz nie pamiętam dokładnie co mówiłem. Ale niby, że motocykl chce się obejrzeć. Trzeba jazdę testową zrobić. I wszystko jest cacy, panie Pankracy. Serio. Nie tylko ja tędy jadę. Maniek podpatrzał na Google Maps i wie, kiedy jechać. Poza tym e, na granicy jest e, gross kontrola. Duża kontrola. E, także no, ja powiem tak, unikam os. <laughs> Interdrit. Od szóstej rano nie wolno tu wjeżdżać dla autodropów. Dlatego ja jeszcze jadę. Jest dopiero trzynasta. Po amerykańsku powiem pierwsza P M. Znaczy nie P M w sensie P M, tylko P I M. M. Dobra, bo kurde, będzie, że jakaś dziecinadę robię. Po prostu jedziemy, no. Muszę coś do was gadać, żebym nie zasnął.
Mam niby w świadomości, że wy to słuchacie. Albo przewijacie. Coś tam robicie z tym. Słuchawkę założyłem po to, żeby audio było lepsze, bo jak słuchałem ostatnich moich przedsięwzięć, nie byłem do końca zadowolony. O, tutaj w lewo. Szkoda. Cały czas, cały czas, cały czas pikowo. No dobrze. Powiem wam szczerze, tak, trzysta dwadzieścia osiem droga. To tutaj. Um, tam jeden kolega się mnie zapytał, dlaczego ja tak czasami wyjeżdżam za mocno. Um, już mówię ci, kolego, nie wiem, czy będziesz oglądał, mam nadzieję, że tak. Ponieważ prawa strona, żeby mi nie dotykała kołami do krawężnika i tylko dlategoż. Tam będzie na tylniej, na tylnym ujęciu, będzie widać, jak e, e, koła z trójcy omijają. Zmieścimy się, kolego. Nie tylko ja tu jadę. Trzeba pić kawę, bo wystygnięta kawa już nie jest taka wielka zabawa. Fakt. Jedzie się troszeczkę wolniej, tak? Nie oszukujmy się. Torowisko. Utrata zębów była blisko. Do śmietnika powędrował kubeczek i z głowy.
Fajna, duża doniczka, nie wiem, czy to widać będzie. Tulipany. Można je nazwać potocznie kalibabki. O, i tu już do tego sklepu można by było przyjechać i zrobić zakupy sobie tu. Eee, jeszcze ktoś się pytał na temat okularów. Eee, wieczorami jest troszeczkę słabo, ale nie, nie muszę nosić na razie. Kiedyś nosiłem, ale jeszcze mam inne okulary. Mam takowe okulary na noc do jazdy. Jak znalazł. Ale na dzień, no tak powiem szczerze, będziemy na autostradkę wyjeżdżać. Lautenburg, tak jest. Mm, kolego pauzę kręci. Albo się mu coś podsunęło. Pauzę kręci. Ale szczerze wolę wrócić do tamtych okularów, bo w tych za jasno jest. Trzeba się trochę rozpędzić i możemy wlatywać highwaya. Cieplutko się zrobiło we Francji. Cieplutko, bardzo fajnie. Dla mnie się to podoba. To taka pogaducha, no. Próbny odcinek, no. Nie wiem. Mam nadzieję, że was nie rozczaruję. No. Moje gadanie. Poniekąd. Nie chciałbym przede wszystkim rozczarowania. I taki jest cel i moje zamierzenie. Dawid daje radę.
Słuchajcie, żeby nie było takiego bez, bez sensu mojego gadania, zapraszam Was bardzo do komentowania. Piszcie o czym, o czym chcielibyście usłyszeć, co Was interesuje i to wszystko. Jak się Wam podoba, czy coś się Wam nie podoba, napiszcie mi o tym. Ja postaram się sprostać Waszym wymaganiom. I cóż mogę powiedzieć dla Was? Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do spotkania. E, tam, aha, jeszcze jedna rzecz. E, mam w pamięci, bo ktoś się mnie zapytał, czy będą dalsze podcasty. Będą. Materiał się kroi. Kroję, tego mam dużo i kroję to. Nie mogę wrzucić tak, po prostu. Nie da się. Dlatego, że mm, podcasty nie są jak gdyby ze scenariuszem, czyli tam jest tylko zarys i tam się wydarza sytuacja. Każdy jest, mówi w sposób naturalny i tak jak mówi na co dzień, tak mówi. Niektóre rzeczy są niecenzuralne, więc trzeba je pokroić, pokroić, pokroić. Niektórych rzeczy nie można, że tak powiem, wyemitować. I w zasadzie to wszystko. Wrócimy do tego, będziecie to mieli. No. To z moim amatorskim siedemdziesiąt trzy na koła. Ahoj. Trzymajcie się.